Poznajcie Madlenkę. Słuchajcie, do naszej rodziny dołączyła właśnie Madlenka. Jej imię wzięło się od ciastka, na pewno wam bardzo znanego francuskiego Madlenki, która po prostu jest synonimem słodyczy. Madlenka nie jest psem uratowanym ze złych warunków. Madlenka jest wyczekanym, wychcianym, bardzo mocno kochanym od pierwszego dnia życia psem, na którego czekaliśmy bardzo, bardzo długo. I oczywiście znowu rozpocznie się burza i dyskusja od zwolenników wyłącznego adoptowania zwierząt, co jest bardzo chwalebne i bardzo to szanuję, ale i zacznie się dyskusja na temat tego, czy ktoś jest lub nie jest prawdziwym miłośnikiem zwierząt. I żadne argumenty w stylu, że chociażby w zeszłym roku przekazałam prawie 200 tysięcy złotych na cele związane z przeciwdziałaniem bezdomności, nie obalą tego, że pani kupiła sobie pieska, piesek jest rasowy, piesek pochodzi z najlepszej w Polsce hodowli, piesek jest kochany od pierwszego dnia. Więc od razu, jeżeli już mają być dzisiaj afery dotyczące stylu życia, wyborów, które podejmujemy, sposobów, w jaki na nie reagujemy i jak układamy sobie życie i kogo słuchamy, a kogo nie, to może od razu odpalmy te dwie bomby już dzisiaj na temat wyglądu, na temat psów. I już miejmy spokój, niedzielę miejmy czystą. Pozdrawiam Was. Piękna pogoda. Naprawdę po tych deszczach ostatnich, chciałoby się powiedzieć tygodni, bo mam takie wrażenie, że od maja prawie non-stop pada. To takie piękne słońce na zewnątrz naprawdę robi robotę. I takie piękne słońce wewnątrz też robi robotę. Idziemy po naszą perłę, po tatka też, po resztę psów i wracamy do domu, bo skończył się turnus u babci i dziadka. Więc dzieci stęsknione za nami, ale jednak takie nie pierwsze, żeby się wyrywały do tego powrotu. Prawda?
Nie, tęsknią. Ale u dziadków mają fajnie.
Tęsknią, tęsknią, to prawda. Ale byli szczęśliwi u dziadków i teraz wracają do domku.